Partnerami tego odcinka są Akademia Progress, kursy online w obszarze zarządzania jakością oraz optymalizacji procesów. Promotion V. Tworzymy i prowadzimy Twój firmowy kanał na YouTubie. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z jego treściami. Linki do partnerów odcinka, naszych szkoleń oraz usług dostępne w opisie wideo.
Cześć, witam Cię w naszym kolejnym wideo. Z tej strony Daniel Lampart i dzisiaj sobie porozmawiamy o doskonaleniu, ale systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji. Powiem Ci, co właściwie w tym systemie należy doskonalić, jakie są zasady doskonalenia, ale też metody monitorowania, abyśmy w ogóle wiedzieli, co należy doskonalić w systemie zarządzania bezpieczeństwem informacji. Ale jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, a interesują Cię tematy związane z normą I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden oraz ogólnie z bezpieczeństwem informacji i cyberbezpieczeństwem, to warto już teraz to zrobić. System zarządzania bezpieczeństwem informacji, tak samo jak każdy inny system, aby mógł skutecznie działać, musi być cały czas nadzorowany, utrzymywany, ale przede wszystkim doskonalony. I jeżeli chodzi o bezpieczeństwo informacji, to to doskonalenie musi być szczególnie dynamiczne. Za chwilę Ci powiem, dlaczego właśnie w bezpieczeństwie informacji jest to takie ważne i co tak właściwie na to wpływa. Ale abyśmy mogli mówić o doskonaleniu, to musimy sobie uświadomić właściwie, co my powinniśmy doskonalić, jakie elementy monitorować i na co zwracać uwagę. Przede wszystkim zacznijmy od podstawowych elementów, czyli systemu. Jak wiadomo, system to również dokumentacja systemowa. W bezpieczeństwie informacji, tak samo jak w innych systemach, mamy opracowane polityki, zasady, instrukcje, procedury postępowania. Największym błędem, który najczęściej spotykam podczas wielu audytów, jakie realizuję, to nieaktualne standardy w stosunku do tego, co jest realizowane, lub rozbieżności pomiędzy realizacją procesów a standardami. I to nie zawsze jest tak, że to użytkownicy czy zespoły realizują coś, co jest niezgodne ze standardem, ponieważ zdarza się właśnie odwrotnie, że proces się rozwija, jest realizowany wręcz optymalnie. Natomiast niestety dokumentacja zostaje w miejscu, nie jest przeglądana, aktualizowana i dostosowywana do obecnych wymogów dla organizacji. Natomiast jeżeli chodzi o bezpieczeństwo informacji, warto zwrócić uwagę na to, że dokumentacja nie tylko powinna być przeglądana pod kątem prawidłowości realizacji procesu, ale przede wszystkim pod kątem prawodawstwa. Ponieważ w bezpieczeństwie informacji mamy też szereg wymogów prawnych, które są zależne od branży, w jakiej pracujemy.
Dlatego też dokumentacja powinna być na bieżąco aktualizowana, ale przede wszystkim przeglądane powinny być zmiany w wymaganiach prawnych, które mogą wpływać na funkcjonowanie naszych procesów, szczególnie na przykład pod kątem ochrony danych osobowych, ale też cyberbezpieczeństwa. Kolejny element to tak zwane złe przyzwyczajenia pracowników. Niestety, ale wdrażając system bezpieczeństwa informacji, bardzo często zdarza się, że również wdrażamy nowe sposoby postępowania, nowe zasady, choćby na przykład nadawania dostępów do systemów I T lub w ogóle prowadzenia codziennej pracy z narzędziami I T. Bardzo często zdarza się tak, że użytkownicy tych systemów mają swoje schematy postępowania i przyzwyczajenia, które niekoniecznie są bezpieczne oraz oczywiście niezgodne z przyjętymi zasadami. Również to powinno być poddawane ciągłym przeglądom i wręcz eliminowane na bieżąco, ponieważ pamiętajmy, że nawet jeden użytkownik postępujący niezgodnie z przyjętymi zasadami może stać się luką dla naszego systemu. A pamiętajmy o tym, że wszelkiego rodzaju ryzyka i zagrożenia właśnie lubią luki i przez te luki niestety powodują choćby wycieki, informacje, utratę poufności, utratę dostępności lub zachwianie tak zwanej integralności. Kolejny element to postęp techniczno-technologiczny. Chyba nie muszę wyjaśniać, jak dużą dynamikę ma dzisiaj ten postęp techniczno-technologiczny, jak szybko zmieniają się zarówno rozwiązania, jak i dostępne narzędzia na rynku. Również należy pod kątem właśnie technicznym przeglądać nasz system, tak aby był on stale doskonalony, również w zakresie zabezpieczeń technicznych. Tak aby rozwiązania, które na co dzień stosujemy, nie tylko były ciągle aktualizowane, dostosowywane, ale też powinniśmy planować i analizować ich rozwój, modernizację, ponieważ to jest dzisiaj kluczowym elementem, aby te zabezpieczenia techniczne nie tylko były, ponieważ może się okazać, że po pewnym czasie one tak naprawdę nas nie chronią w takim zakresie skuteczności, jak to było na początku. Dlatego też ten element jest szczególnie wrażliwy, szczególnie krytyczny pod kątem systemów, które przetwarzają nasze informacje. Ostatnim elementem z tych bardzo ogólnych, ale niesamowicie ważnym, są incydenty bezpieczeństwa informacji. Czyli również powinniśmy się doskonalić pod kątem analizy występowania incydentów bezpieczeństwa informacji. Dlatego też w samym procesie zarządzania incydentami tak ważne jest dokumentowanie tych incydentów, Zbieranie dowodów na ich wystąpienie, właśnie po to, abyśmy po czasie mogli wrócić do analiz, przeanalizować, co nas dotyka, jakie zdarzenia, które zdarzenia stały się realnymi incydentami i przykładowo mogły wpływać na zachowanie ciągłości działania lub też atrybuty, o których przed chwilą powiedziałem, czyli dostępność, poufność i integralność. Również warto analizować incydenty, które nie wystąpiły w naszej organizacji, ale występują ogólnie na rynku lub w innych organizacjach. Bardzo często te informacje możemy znaleźć w ogólnodostępnych portalach, na mediach, na stronach internetowych, które specjalizują się w zarządzaniu bezpieczeństwem informacji lub cyberbezpieczeństwem. Wtedy możemy też wyprzedzać ewentualne ryzyka. Możemy szacować takie ryzyka i przygotowywać się poprzez wdrożenie działań zapobiegawczych, zanim dane zdarzenie lub dane ryzyko w ogóle nas dosięgnie. Ale teraz możemy sobie zadać pytanie, no dobrze, mamy już kilka elementów, które powinniśmy przeglądać, doskonalić, ale właściwie w jakiej formie to robić, jak to realizować? Tutaj już sama norma przychodzi nam z podpowiedzią minimum trzech narzędzi do skutecznego przeglądu i rozwoju naszego systemu. Oczywiście nie jest to wszystko, ponieważ tych narzędzi możemy sobie dobrać i wdrożyć znacznie więcej. Natomiast te trzy podstawowe to mierniki, czyli wskaźniki mierzalne naszego systemu bezpieczeństwa informacji. Ale nie tylko ustanowienie tych wskaźników jest ważne, natomiast ważniejsze jest, abyśmy je na bieżąco monitorowali, zbierali dane, analizowali i oceniali, a na podstawie tego właśnie podejmowali odpowiednie decyzje. Drugi element to oczywiście audyt wewnętrzny, który również powinien zależeć od dojrzałości naszego systemu, od dojrzałości naszej organizacji, jej złożoności, ale też przetwarzania informacji, a także ich krytyczności. No i trzeci element, który podpowiada norma, a wręcz nakazuje go realizować, to przegląd systemu. Czyli na bieżąco powinniśmy przeglądać system pod kątem właśnie znów wskaźników, ewentualnych incydentów, postępowania z dostawcami i wielu innych zakresów, które wskazuje nam właśnie punkt dziewięć trzy normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Czyli mamy już trzy podstawowe narzędzia, których wymaga od nas norma, które już pozwalają nam skutecznie ten system monitorować i na podstawie danych wyjściowych z tego monitorowania wdrażać odpowiednie zabezpieczenia w tych obszarach, o których właśnie wspomniałem. Mam nadzieję, że to wideo przybliżyło Ci tematykę doskonalenia systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji. Już teraz wiesz, na podstawie czego i na podstawie jakich narzędzi należy wdrożyć proces doskonalenia i rozwoju systemu. A jeżeli interesują Cię tematy związane z bezpieczeństwem informacji, to już teraz zapraszam Cię do subskrybowania naszego kanału. Również więcej informacji o możliwościach wdrożenia i rozwoju systemów zarządzania bezpieczeństwem informacji znajdziesz pod tym wideo w opisie. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym wideo.